Zostaniemy tu na zawsze. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog i zapraszam Was na ostatni odcinek serii Smakuj Życie, którą prowadzę razem z Mirindą. Dzisiaj, tak jak zapowiadałam w odcinku z alpakami, spróbuję prawdziwego offroadu terenówką. Więc weźcie coś do picia, usiądźcie wygodnie i zobaczcie, jak spędziłam dzisiejszy dzień, bo było brudno, ale fajnie. Właśnie jedziemy zobaczyć w ogóle teren, po którym będziemy jechać, <laughs> żeby nie wpakować się tak od razu na y, głęboką wodę. Uhu! Krzysiek, mój instruktor, powiedział, że w zasadzie już mogę wsiąść do samochodu i próbować jechać, tak powiem, samodzielnie. Mam nadzieję, że dam radę, więc wsiadam i to od razu możecie zobaczyć, że ten samochód jest naprawdę wysoki i trzeba sobie tutaj na próg skoczyć. Jezu, jak ja się, jestem taka cały czas, wiesz, spięta, że tak powiem, do, do akcji, bo dla ciebie to jest takie normalne, a dla mnie to jest zupełna nowość. Teraz idziemy z Krzyśkiem sprawdzić teren, po którym może będziemy jechać, a może nie. Właśnie powiedział, że to jest bardzo ważne, żeby zawsze sprawdzić, zanim się gdzieś pojedzie.
Tak, rozsądne. No, nie wiem, czy ważne, ale rozsądne, tak?
Czyli zdarzyły się takie sytuacje, że po prostu ktoś gdzieś wjechał, bo nie sprawdził i potem nie mógł wyjechać?
Mhm, notorycznie.
No, <laughs> notorycznie, czyli to jest, słuchajcie, bardzo, bardzo duży błąd, jak po prostu gdzieś jedziecie na pewniaka, bo się może okazać, że nie wyjedziecie.
I tutaj jedźmy wolno.
I teraz gdzie?
Po łuku w prawo na razie.
Prawo, dobra.
Pojedźmy tam. Mhm.
Ja się boję, że ja walnę maską w ten. O Boże.
Dawaj.
<gasps> Za szybko jechałam.
Jedź. Z gazem, z gazem, z gazem, z gazem. Tak.
No dobra, jadę, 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 jadę.
W prawo. I jedziemy, gaz, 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 gaz. Super.
A teraz słuchajcie, jest moment, kiedy Krzysiek wyznaczy mi zadanie, co mam zrobić, żeby jeszcze bardziej podkręcić tutaj atmosferę takiej, takiego challenge'u. Więc powiedz, co, co mam zrobić?
Zadanie jest proste, ponieważ jesteśmy w rejonach, gdzie zwykle mirinda wisi na drzewach lub unosi się swobodnie w powietrzu, więc twoim zadaniem jest dotknąć tych wiszących butelek mirindy, które znajdują się przed nami.
Okej.
Hmm?
No dobra, <laughs> to próbujemy. Zobaczymy, czy to będzie takie łatwe, jak mówisz. Okej, to będzie trudne zadanie.
Dojedź do niej bliżej, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, tak.
O, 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 o.
Teraz jedź na nie i teraz w prawo.
Chodź tu, o nie. Może balona chociaż. O, mam, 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 mam. Aha! Udało się. Pierwszą mamy rzeczywiście zaliczoną i tak jak mówię, rzeczywiście unoszą się.
Masz?
No dobra, <laughs> udało się, druga też jest. Dobra, widzę trzecią.
Dobra, dawaj, podjeżdżaj.
O, o, o. Dobra. Jest trzecia butelka. I z tego co wiem, to już chyba wszystkie na naszej trasie, tak?
Wszystkie. Trzy.
Czuję się spełniona. Dobra, leć butelko.
Tu wjedziemy, tu będziesz musiała dawać trochę gazu, ale myśmy tam już wjechali, pamiętasz? Już tam byliśmy. Natomiast jak wjedziesz na to miejsce, na tę górkę, to tam się na chwilę zatrzymaj, dobrze? Nie szturmuj od razu dalszego wjazdu.
Okej, tam na górkę. Jezu, dobra, teraz muszę ci powiedzieć, że naprawdę teraz się stresuję, teraz już nie są przelewki.
Spokojnie. Coś
Dobra, jadę, trochę więcej gazu.
więcej. Mhm, nie walcz za bardzo, nie walcz, nie walcz. Pamiętasz? Nie walcz w kolejnie.
Dobra.
Dobra, i tu się na chwilę przerzuć go, jeszcze go podciągnij.
I jeszcze podciągnę.
Dobra. Widzisz tą zieloną trawę? Na niej musisz się zatrzymać. Gdyby się udało przejechać, tak, to musisz się zatrzymać.
Aha, tam na górze samej. Dobra.
Dawaj. Mocno.
O Boże, no.
Mocno. Aga, mocno. Tak. Mocno. Mocno. Mocno, mocno. Trzymaj go, trzymaj. Jedź, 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 jedź. Stój.
Udało się! Udało się!
No brawo ty.
Jezu, dziękuję! Zajarałam się, że to się udało w ogóle. Ale idziemy teraz sprawdzić dalszą przeszkodę. Dobra, i co mam robić, gdzie mam jechać? <laughs> Powiedz mi.
W zasadzie wjechać i dodać gazu wtedy, kiedy ci powiem.
Trzymajcie kciuki.
Nie, nie kręć, nie kręć, nie kręć, w lewo, w, o tak, zostaw go.
Nie kręć, nie kręć.
I teraz troszeczkę w prawo. I gaz, dawaj gazu, dawaj. Spróbuj do tyłu.
Mm.
Siedzimy koncertowo.
No i się zakopaliśmy. I to tak grubo.
Chodź, Aga.
E, dobra, e, drzwiami czy oknem?
Otworzysz drzwi?
E... <laughs> Okej. Jezu, nie, nie wierzę, że to robię, naprawdę. Ja tylko bym bardzo chciała, żeby moje buty zostały na moich stopach, a nie w tym błocie. O Boże. E, e. O, o. Udało się, nie jest aż tak źle. O!
Tam zobacz, na taśmie wisi szekla. Po prostu zahaczysz o szeklę, dobra?
Dobra, to idę. Z liną na ramieniu i z mokrym butem. W ogóle spójrzcie na tego buta. Ale przynajmniej dobrze, że tylko jeden.
Dobra, super. Ale teraz musisz wrócić do auta.
Tak? I do czego to służy? Ty stoisz na zewnątrz, a ja stoję w samochodzie.
A ty siedzisz za kierownicą.
Dobra.
Dobra?
Okej. <laughs> Udało się! Może ja zdejmę tego buta po prostu, bo ja z nim nie wejdę do środka, nie ma szans. Dobra, ready.
Dobra. W tamtą stronę.
Poszła nam linka! <laughs> O nie, już tu zostanę na zawsze. No, to ten, to dzięki za oglądanie kolejnego odcinka Smakuj Życie z Iryną.
Dobra, próbujemy jeszcze raz. Okej, pracuję kołami, pracuję kołami. Wyciągamy. Nie idzie. Zostaniemy tu na zawsze. Okazało się, że nie da się wyciągnąć tego samochodu linką do przodu, więc jedyne co możemy zrobić, to wziąć drugi samochód i spróbować go wyciągnąć tyłem, w sensie do tyłu, czyli złapiemy go hakiem z tyłu i drugi samochód go po prostu wyciągnie. Życzcie mi szczęścia. To zaczynamy teraz do tyłu. Jedziemy. Jedziemy.
Mocniej w lewo.
O Jezu, jaki próg. Po kolana po prostu wjechaliśmy w błoto. W zasadzie ja wjechałam w glinę. Oh man. Spójrzcie tylko na to błocko. To jest ta lewa jakby szyna, to jest sama glina. To jest naprawdę niesamowite. Ja dopóki tego nie zobaczyłam, to nie wiedziałam, jak głęboko w ogóle ten samochód ugrzązł. Wow. O Boże!
No patrz. Nie, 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 masz skąd skręcone.
Nie, nie krę... Zwaliłam.
W lewo, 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 lewo. Dobra.
Mimo że nie udało mi się w pełni pokonać ostatniej przeszkody, to i tak trasa jest zaliczona. I dziękuję Ci bardzo, Krzyśku, za dobre rady, <laughs> za wiarę we mnie, bo naprawdę gdyby bez Ciebie nie dałabym rady tego przejechać, w ogóle nie ma szans, więc dziękuję bardzo. <laughs>
Ja również. To był bardzo miły dzień.
O, dzięki, że kolejny raz byliście ze mną, kiedy smakowałam życie razem z Mirindą. No i do zobaczenia. Koniecznie obejrzyjcie całą serię Smakuj Życie, bo jest aż dwanaście odcinków, więc link będziecie mieć tutaj. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie, klikając tutaj na górze. Dziękuję.